No to wcześniej widziałam.
Krótka opowieść o tym, jak zostałem pociągiem. Otóż, żeby dostać się do naszego dzisiejszego hotelu, o czym później, musieliśmy wdrapać się najpierw na herbaciane wzgórze, później zejść w dolinę, a później z powrotem wdrapać się do góry na kolejne wzgórze. Na szczęście nasz pan gospodarz sprzedał nam tipa, że jak pójdziemy torowiskiem, torowiskiem jest płasko. I miał rację, więc idziemy torowiskiem. Tak to wygląda. Myślałem, że będziemy oryginalni. Nie chcę spoilerować, ale jest więcej osób, które dostały podobnego tipa. Także na razie idziemy.
Widocznie to popularne.
Myślisz, że to popularny sposób przemieszczania się po górzystych terenach?
Myślę, że tak. Nawet na Bookingu są informacje, że można się torami przemieszczać.
Okej. No, z drugiej strony, jak ten pociąg jeździ raz na parę godzin
15 na godzinę.
i 15 na godzinę, to jeszcze zdążymy do niego wsiąść, jak będzie jechał. I to by było coś, i to powinno być uwiecznione. Jak wsiadasz do pędzącego pociągu. No dobra, pędzącego to za dużo powiedziane, bo 15 na godzinę to nie pędzący. Ale zobacz, jest nowe utorowienie. Kurczę. No, teraz to już w ogóle.
Psy też biegają torowisko.
O. Pociąg pośpieszny dogo dogo. Dokąd biegniesz, mój mały przyjacielu? No, bez odzewu. Dobrze. Na razie idziemy. Zejdziemy do Elli. To zobaczymy, co dalej. Trzymajcie się. Cześć. Nie chcę narzekać, ale droga, którą właśnie pokonaliśmy, była płaska, krótka i szybka. Fajnie, że zrobiliśmy ją bez plecaków, nie, misio? Z plecakami to by nie był fan, z plecakami trzeba się zmęczyć.
Z plecakami idziemy tylko pod górę.
To w ogóle na tej wyspie wszystko jest pod górę.
Stromo.
Wszystko, zobacz, pod górę.
No nie, tory były płaskie.
O, tylko tory, czyli opłaca się być pociągiem. Cała reszta tyra. Szybki spacer przez centrum Elli.
Dużo takich fajnych knajpek, takich pod turystów zrobionych.
W ogóle zauważyłem, że jak już zwęszyli tu turystów, to i ceny tuk-tuków i wszystko skoczyło dwukrotnie.
No tak, no. Piwo. Byliśmy w Negombo, tak?
Tak, w Negombo 220 za butelkę, za puszkę, tutaj 400. I to nie w restauracji, tylko w sklepie. Także czuć tu turystyką. Tak samo byliśmy za 2700. Zrobiliśmy trasę 40 km. Tu za trasę 8 km są 1500, 1700, w zależności co sobie wynegocjujemy. Także czuć tu turystykę już. No witajcie kochani. Mamy godzinę 6. Jest sobota, 29 stycznia. Jesteśmy w miejscowości Ella. I taki oto wschód słońca z balkonu. Dzisiaj stwierdziliśmy, że udamy się na Nine Arch Bridge. Tak więc idziemy. Nasz host sprzedał nam tipa, że można pójść skrótem.
Mutem.
Jest mniej ludzi, mniej pod górkę, podobno. I trochę szybciej. A więc testujemy tą magiczną drogę. Na razie no nie wygląda to na turystyczny szlak, bo jest to wąska ścieżynka między zagajnikiem herbaty, farmą i jakąś wioską. No, ale nie ma tego złego, spróbować możemy. No dobra, z wózkami to byście tu nie przeszli. Z dziećmi jeszcze jakoś. Okej, szaleństwo. W środku lasu są nawet schody. Skorzystamy z nich. Kawałek murku, tamy, przy rzeczce. No coraz ciekawiej.
Widać, że popularnie. Popularne miejsce. I ścieżka wydeptana.
Może ścieżka na pola albo farmę.
No tutaj jest.
No właśnie, może dlatego wydeptana, bo noszą tędy rzeczy. No nie wiem, mam nadzieję, że przez turystów.
Że tak ujmę, dżungla się zagęszcza. Tak więc dotarliśmy. Mamy śliczny mostek. Wszyscy podziwiają. Tak oto most prezentuje się z dołu. Cały ogrom turystów. Dworzec 9 3/4. Sri Lanka. Dworzec 169 3/4. Tak można żyć. To są czarodzieje. Jeszcze szybka marszrutka po moście. Po tej stronie dżungla. Gęsta z jakimś potokiem w dole. A po prawej dolinka. No, dosyć wysokie wzgórze. Znalazłem nawet Olę. Pora wrócić na szlak powrotny. I oczywiście nie uwierzycie. Schody! Jak ja nienawidzę schodów. Jak ja nie cierpię schodów. Trochę dzisiaj połazimy. Bo do wodospadu jest 7 km. I Ola stwierdziła, że zniszczy gospodarkę Sri Lanki. Nie będzie wspierać tuk-tukersów, tylko będziemy szli pieszo.
Ale z górki.
Ta. Z górki nigdy nie jest za darmo.
Wesprę ich, jak będziemy wracać, bo wtedy będziemy pod górkę. To wtedy nas mogą wieść.
To nieprawda. To nieprawda.
Ale jakie widoczki ładne.
Śliczna droga, misiu, śliczna. A więc drepczemy w ten szalony bój. Jak ja nie lubię chodzić. No ale nic. Wodospad warto. Wodospady zawsze warto. Ale w nagrodę za to, że tak ślicznie idę, pojedziemy na Islandię i przejdziemy się samochodem do wodospadu. Dawno nie byliśmy na Islandii. Po pokonaniu jakiegoś miliarda stopni dostaliśmy się do jaskini, która się nazywa
Jaskinią Ravany.
Ravana's Cave. Oni mają jakiś problem ze schodami, naprawdę. Tu wszędzie są schody, naprawdę wszędzie. Wszystkie atrakcje są pod górkę. Nie mam pojęcia dlaczego. A jako że kochamy hiking, to nawet nie będę wam pokazywał, jak wyglądam.
Teraz pójdziemy zobaczyć do środka. Także do zobaczenia za chwilę. A więc witajcie w jaskini. Przyznam szczerze, myślałem, że jest głębsza. Bo to już jest koniec jaskini. I taki widoczek na dżunglę. A teraz zabiorę was w podróż po schodach w dół. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Do zobaczenia na dole. 709, 710, 711, 712, 713, 714, 715, 716, 717 schodów. Nienawidzę schodów. Chcę, żebyście to wiedzieli. Ale zrobiłem to dla was.
Jak się wchodziło?
Nienawidzę schodów. Szybki przystaneczek na trasie, ale zobaczcie na ten widok. A tam, jak się przyjrzycie, biegnie dalej droga, którą zaraz będziemy szli. No to co? Do zobaczenia na następnym zakręcie. No, powiem wam, troszkę przepaść. I tak sobie maszerujemy. Maszerujemy. Ale są też nagrody za ten cały marsz. Spójrzcie na widoki. To jeden z powodów, dla których idziemy wbrew obiegowej logice, to znaczy pod prąd, żeby widzieć, co jedzie. Tylko idziemy tak, że samochody mamy za plecami.
Betoniarka się szybciej kręci niż on jedzie.
Słychać tylko nasze tuptanie i ptaki.
Dopóki za zakrętu nie wyjedzie jakiś pojazd.
Hey guys. Nie chodź? To jest to sławne małpeczka chce banana? I tak oto udało nam się dotrzeć do Ravana Waterfall. Wodospady są piękne. Na wodospady mogę chodzić.